Witajcie kochani w kolejnej odsłonie Na fali trendów i dzisiaj będziemy sobie opowiadać o nowym dropie. Mamy kilka najważniejszych y, trendów, o których chciałabym opowiedzieć, więc przede wszystkim będą to paski jako jeden z wiodących y, wzorów na sezon Spring Summer. Mamy jako kolor, y, o którym chciałabym powiedzieć, mamy zieleń w dwóch pięknych odcieniach kolendry i limonki, czyli nie takich oczywistych zielonych, jakby to się mogło wydawać. Mamy spódnica w długości maxi, mamy ją w dwóch osłonach. Baskinka jako detal, który wraca na pokazach, głównie w górach, w koszulach, więc tutaj też trochę o tym opowiem, jak taką baskinkę stylizować i z czym łączyć. Trochę o denimie, tak, jako taki ważny, ważny trend i denimowych total lookach. No i to są chyba najważniejsze. Paski w takiej basicowej odsłonie koszuli, takiej niby ofisowej, ale oczywiście w wydaniu Wasali w sylwetkach ona tak nigdy nie będzie wyglądała. No i paski czarno-białe, zupełnie dwie różne odsłony pasków. Tych pasków na pokazach było naprawdę bardzo, bardzo dużo. One były pionowe, poziome, grube, cienkie. Tych, tych wydań paskowych było bardzo dużo. W tym sezonie o paskach nosimy paski i bawimy się nimi w różny sposób. Zieleń, o której wspominałam, w dwóch odcieniach mamy taką piękną kolendrę, bardzo wiosenny, bardzo twarzowy kolor. No i coś totalnie crazy, czyli opcję taką limonkową. Tych kolorów takich nawiązujących do fluo na pokazach było bardzo dużo. No my zdecydowaliśmy się w kolekcji na tą, tą limonkową zieleń, która jest taka soczysta, podbija inne basicowe kolory, więc może się wydawać taka dość odważna i niepasująca do, do naszych słowiańskich, że tak powiem, karnacji, ale zobaczycie potem, jak świetnie wygląda i w takich połączeniach nieoczywistych. Mocnym trendem jest powrót baskinki. Baskinka to jest taka falbana, najczęściej właśnie odcięcie pod, pod biustem, która nadaje objętości sylwetkom. Ta baskinka teraz na pokazach, faktycznie na pokazach mocno wróciła. Patrząc na tą kolekcję i na to, co działo się na pokazach, no wydaje mi się, że musimy tutaj wyróżnić i podbić kolor blue w różnych y, odcieniach. Mamy tutaj taki świetny kolor y, niebieski z, z, z printem. Mamy koszulę w paski, o której Wam już wcześniej pokazywałam, więc to jest taki piżamowy bardziej look, jasny, jasny blue. Oczywiście mamy pełno denimów w przepięknym niebieskim kolorze, też w modelach, które znacie. No ale mamy też tutaj kobalt taki w, W pięknym odcieniu. Temat spódnic w długości maxi. Dwie przepiękne spódnice, które się wpisują w ten trend. Nasza czekoladka, czyli y, element taki ciemniejszy w tej palecie kolorystycznej. Mamy tutaj dwa modele, które znacie, bo mamy sukienkę Nita w takim pięknym czekoladowym kolorze oraz Katarzyna czekoladowa w skórze pięknej, strukturalnej, na którą wiem, że wszyscy czekali. Mamy tutaj pierwszą propozycję. Mamy naszą nową koszulę w prążek. To jest cały czas następstwo tego trendu, takiego, wiecie, piżamowego looku, który nadal jest, obowiązuje, natomiast tutaj mamy samą koszulę, którą celowo zestawiłam ze spódnicą, która jest w drobniutkie, drobniutkie kwiatuszki. Więc dla dziewczyn, które nie są takie, nie czują się swobodnie w takiej już crazy łączenia printu. Mamy to, tą paletę kolorystyczną Total Blue, która jest mocno w trendach. No i super się w, w, sprawdza i wpisuje w stylizacje wiosenne. Oczywiście do tego możemy dorzucić denimową kurtkę i dalej idziemy w ten niebieski. Dodałyśmy do tego srebrnego crazy sneakersa z bordowymi paskami, więc też fajna taka casualowa stylizacja. Mamy różne odcienie niebieskiego, natomiast w ogóle to nie przeszkadza. Bawimy się tymi odcieniami. To nie jest tak, że jak tu mam chłodny odcień niebieskiego, to nie mogę, to muszę iść w tej pal. Absolutnie nie. Miksujemy, bawimy się. Cały ten sezon o tym jest, że jak gdyby wychodzimy poza te takie stylizacyjne konwenanse i miksujemy rzeczy i kolory, które nawet w, ty, w tej samej palecie, które do siebie e, mo- mogłoby się wydawać nie pasują. Nowe omeny w przepięknym niebieskim, chyba moim ulubionym z tych, e, z tych wszystkich, bo jest taki w klimacie vintage e, i e, bardzo ładnie to wygląda. E, do tego crazy buty na platformie w szpic, które dodają tutaj pazura. Najważniejsze w tej całej stylizacji jest to budowanie tej warstwowości, czyli pod spodem mamy e, naszą, naszego long sleeve'a w biało-czarne paski. Do tego jest dru z printem tygrysem nawiązująca do całej tej symboliki chińskich zwierząt. Krótkie na długie, już wcześniej o tym mówiłam, cały czas w tym trwamy i w taki sposób budujemy sylwetki. Wchodzimy w tą zieleń już na pełnej po prostu. Mamy naszą kamelię, którą doskonale znacie, ale w tym takim kolendrowym kolorze. Zestawiłam ją specjalnie z, z tą lim, limonką, żeby była taka monopaleta kolorystyczna. Te kaptury też bardzo mocno teraz wracają do trendów. Jest to nawiązanie do tego klimatu sportowego, który przenika do, do wielu różnych Odsłon trendowych, no ale tu mamy <laughs> coś naprawdę spektakularnego. No tego jeszcze u nas nie było. No chacie cekiny i zawsze mieliśmy ją, je w wydaniu po prostu naszej Stelli, ostatnio różowej, ale były też różne wersje kolorystyczne. No tu mamy nowość, czyli naszą spódnicę Grace, szytą z koła, obszerną, ona naprawdę w ogóle świetnie się, się układa. Katarzyna jest w tym y, dużym rozmiarze tutaj, więc ona jest taka mocno oversize y, na Ole, no ale trochę taka ma być. Możemy założyć również y, t-shirt z nadrukiem i mamy świeżą y, paletę kolorystyczną, taką bardzo y, wiosenną. Tutaj wskoczyłyśmy w naszą y, Esmi w wydaniu mm, takim innym niż, niż zawsze, czyli w print y, kratki Vichy. No tu już nie chciałam dodawać wysokich butów, tylko celowo wskoczyłyśmy w srebrno-bordowe y, y, sneakersy. No i wydaje mi się, że świetnie to wygląda i fajnie, i tak bardzo, bardzo wiosennie i świeżo. No jest to jeszcze z tymi twoimi loczkami, Oli, takimi blond, wygląda to tak bardzo cute i romantycznie. Super, no to jest, słuchajcie, petarda, nie? No faktycznie wychodzą mi takie mono te sylwetki, bo była pani niebieska, była pani zielona, a teraz idziemy w panią czekoladową, no i to jest sztosik. No ta sukienka broni się sama, doskonale ją znacie. Jest świetnie skrojona, wygląda perfekcyjnie na wielu sylwetkach. No i w połączeniu z takim crazy, frędzlowym kozakiem. Ten klimat boho bardzo mocno jest podbijany przez projektantów na ten sezon Spring Summer. Dla tych, co nie znają tej sukienki, chociaż myślę, że każdy ją zna. No zobaczcie, jak ona świetnie leży. Ma, ma ten rozkloszowany rękaw, piękny detal na plecach, z przepięknej tkaniny lejącej, więc no to jest taki nasz wasalowy klasyczek, który zawsze się obroni. Przez to, że właśnie te długości się nam zeszły, wygląda to fajnie, bo to wszystko jest w tej takiej długości mini. Do tego jakiś taki plecak albo duża nawet, słuchajcie, słomkowy koszyk, no coś, co nada takiego klimatu letniego, wiosennego. No tu mamy taki basic basiców, natomiast przez spodnie baggy wygląda to tak fajnie modowo. Jest tutaj to taki nasz basicowy dru w kolorze białym, białym, białym. On ma fajny smaczek tutaj z tyłu, pokaż Olu, ma naszego wasalowego krokodyla, który jest wpisany w tą symbolikę chińskich zwierząt. Malutki detalik, malutki smaczek, który nawiązuje do całej kolekcji. Specjalnie stworzyłam tu taką basicową sty-, stylizację. Dodałam do tego buty na obcasie z takim rockowym detalem, czyli takimi nitami złoto-srebrnymi. Korzystam do tego Naszą apaszkę. Pokażę Wam, jak z takiego zwykłego basica można zrobić fajną, modową stylóweczkę w takim właśnie bardziej nonszalanckim, rockowym klimacie. Macie tutaj przykład, jak bardzo szybkim, małym, małą rzeczą można zmienić wygląd białego basicu. Oczywiście on będzie noszony na wiele sposobów, bo biały basic to zawsze biały basic. Natomiast tutaj właśnie pokazuję Wam, jak to fajnie trendowo można. Zapraszamy Was. Drop startuje dwunastego marca. dwunastego marca mamy również otwarcie sklepu w Łodzi, więc już tym razem mogę Was zaprosić do sześciu stacjonarnych sklepów, nie tylko pięciu. Oczywiście zachęcamy do odwiedzania naszej strony internetowej i zapoznania się z kampanią, która jest świetna i tak mocno wprowadza nas w ten klimat. A i koniecznie musicie się zapoznać z, z symboliką naszych zwierząt, krokodylo, aligatorów i tygrysów. Także zapraszamy, wpadajcie, mierzcie, no i po prostu bawcie się modą, warstwami, łączeniem printów i y, stylówkami.
Buziaczki, pa.
Buziaczki, pa!